Aniu, gdzie ty jesteś?
Dalej w Taipei.
Laureatko konkursu z języka polskiego. Mów.
Ale co ma do rzeczy laureat konkursu z języka polskiego, kiedy ja nic nie wiem na temat tego miejsca, w którym jestem teraz? To jest tak pomnik, memoriał poświęcony komu? Tym, którzy zginęli o wolność Tajwanu?
Ania, ja mam pytanie. Czy ty jesteś chociaż raz przygotowana do podróży?
Nie.
A dlaczego?
Bo ja jeżdżę z Rysio Travel.
A kto tu jest premierem?
Też nie wiem, jak zwykle.
A czy jest tu taki Giertych?
Jest, na pewno.
Hello. To ja, twoja żona. <laughs>
A lubisz mnie?
Lubię.
Co to jest?
Nie wiem. To podobnie jest w Zakazanym Mieście w Pekinie, prawda? Przepięknie, przepięknie.
Bez twoich łez przymglony świt powitał mnie. Znów nierealne tak to wszystko staje się. Wpatrzony w dal próbuję sam odnaleźć cię w niedomówieniach, które nie są tylko snem. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie, na dobre i na złe. Nasze serca też od dawna czują, że musi przyjść samotności kres. Stracony dzień kolejny raz powtarza się. Powiedz, jak długo jeszcze możesz mówić nie. Potrzebny nam do tego czas, tych parę lat, aby na zawsze móc uwierzyć w słowa te.
Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie, na dobre i na złe. Nasze serca też od dawna czują, że musi przyjść samotności kres. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie, na dobre i na złe. Nasze serca też od dawna czują, że nadszedł już samotności kres.